Jestem mieszkańcem Myrtany i wykonuję misję.
Hmm, rozumiem. Jaką masz misję?
Dlaczego zadajesz tak wiele pytań?
To złe czasy i nie można nikomu ufać. Jesteś tu obcy i chcę wiedzieć, czy coś knujesz.
Mam znaleźć w Ardei pewne przedmioty.
Jakie przedmioty?
Artefakt.
Kim jesteś?
Dopiero co rozmawialiśmy.
Nie pogrywaj ze mną, wojowniku. Czego chcesz? Co tutaj robisz?
Mam znaleźć w Ardei pewne przedmioty.
Jakie przedmioty?
Magiczne przedmioty. To one wywołują szaleństwo, które opanowało miasto. Muszę zebrać je wszystkie i zanieść do Teodora.
Trzeba było tak od razu. Mogę ci pomóc.
Jak?
Zaginął Severin, jeden z moich wojowników. Od kilku tygodni nie mamy od niego żadnych wieści. On ma magiczny przedmiot, niezwykle uświęcony. Muszę go odzyskać, a ty potrzebujesz czegoś, co on ma. Poszukaj go i przyprowadź do mnie. Możesz zatrzymać, co zechcesz.
Dobrze, pójdę już.
Zaginął Severin. Od kilku tygodni nie mamy od niego żadnych wieści.
Dobrze.
Chodź za mną. Czy tutejsi wojownicy chcą iść na wojnę?
Tak, lecz Lee nie pozwolił, aby ktokolwiek z Vengardu brał w niej udział. Ci, którzy to zrobią, zostaną z Vengardu wygnani.
Czy paladyni kiedykolwiek zrobili coś wbrew woli Lee?
Mogliby, lecz jak dotąd Lee ma ich pod kontrolą.
Czy paladyni opowiedzieliby się po którejś ze stron konfliktu?
Paladyni nie walczą dla samej walki. Może i gardzą orkami, lecz nie ruszą palcem bez powodu. Nie opowiedzą się po żadnej ze stron, dopóki nie będą mieć ku temu podstaw.
Oto Severin. Mam arte...
Nie wymawiaj tego słowa, głupcze!
Mam to, czego chciałem. Pójdę już.
Gdyby...
Mam coś na sprzedaż? Wyjątkowy przedmiot.
Jakie masz towary?
Mówiłem ci, mam tylko jeden przedmiot! Tylko jeden! Tylko jeden! Broń się!
Uspokój się. Co się stało?
Mam dziś dla ciebie bardzo wyjątkowy artefakt. Chcesz go kupić?
Tak, proszę.
Wyśmienicie. Oto on.
Witaj, kupcze.
Ah, wojownik, mam dla ciebie pewne zadanie. Czeka na ciebie złoto, jeśli zdołasz je wykonać.
Co to za zadanie?
W jaskini, po której grasują bestie, znajduje się pewien osobliwy artefakt. Bardzo chciałbym go zdobyć.
Zdobędę go dla ciebie.
Muszę cię jednak ostrzec, wojowniku. Mówią, że bestie zamieszkujące tę jaskinię są po dwakroć silniejsze niż jakikolwiek człowiek. Hmm. Być może będziesz potrzebował pomocy drugiej osoby. Hmm.
Znajdę kogoś. Oto twój artefakt.
O, wygląda na to, że został on nieco porysowany w walce. Zachowaj go dla siebie.
Z przyjemnością. Witaj.
Nie zawracaj mi głowy, wojowniku. Nagle wzrosła ilość zamówień. Na mikstury lecznicze. Wszyscy ich potrzebują. Nie mam czasu na nic innego. Odejdź!
Chcę tylko wszystkich twych artefaktów.
Już mówiłem, że nie mam czasu. Wydaje ci się, że mikstury są zsyłane przez Innosa? Broń się!
Witaj.
Przyjdź jutro. Teraz nie mam czasu na rozmowy.
Dobrze. Mogę ci jakoś pomóc?
Cóż, możesz. Wyglądasz na wojownika. Jest jeszcze jeden zwany Asdis. Chcemy jego śmierci.
Asdis już nikogo nie skrzywdzi. Nic ci nie jest?
O bogowie, ale mnie przestraszyłeś. Kim jesteś?
Jestem przyjacielem i pomogę ci.
O rety, chyba widziałem cię we śnie. Nie rób mi krzywdy!
Nie bój się, nic ci nie zrobię.
O, cieszę się. Kiedy byłem dzieckiem, bili mnie wszyscy chłopcy we wsi.
Może jestem w stanie ci pomóc. Myrtana może w przyszłości potrzebować twej pomocy.
To miło z twojej strony. Przez całe życie wioskowe osiłki znęcały się nade mną i wyśmiewały mnie, lecz dość tego. Chcę zostać myśliwym i polować na wilki. Chcę postawić się wszystkim chłopakom we wsi, którzy znęcali się nade mną. Możesz przyprowadzić do mnie wilki, oswojone wilki, na których będę mógł poćwiczyć polowanie?
Co? Dlaczego nie pójdziesz zapolować na nie w lesie?
Myślisz, że przeżyłbym w lesie? Żarty sobie ze mnie stroisz? Broń się!
Chętnie złapię dla ciebie wilki.
Naprawdę? To miło z twojej strony.
Cały czas to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Dziękuję, przyjacielu, dziękuję. Jak mogę ci się odwdzięczyć?
Masz jakieś artefakty, które mógłbyś mi dać?
Oczywiście, proszę, przynajmniej tyle mogę dla ciebie zrobić.
A więc to ty jesteś moim nowym panem, tak?
A, ale fajnie!
Dobrana będzie z nas para. Zaraz, dlaczego wyciągasz łuk? O Boże, o kurwa!
Stać! Ani kroku dalej!
Doceniam twoją pomoc, wojowniku. Musisz się jednak pośpieszyć. Potrzebujemy tych artefaktów.
Zadanie wykonane. Oto wszystkie artefakty z tego regionu.
Wyśmienicie. Vengard ma wobec ciebie dług wdzięczności.